Słuchajcie, jesteśmy na Speedland Festival w Krośnie. Wszyscy kojarzą tą imprezę z samochodami głównie i bardzo dobrze, dlatego że dużo się tutaj dzieje. Mamy drifty, mamy tuningowe samochody, mamy przeróżne dzieła motoryzacji. No i właśnie, czy samolot to też dzieło motoryzacji? No według mnie tak. Niewiele z Was wie o tym, że samoloty to taka druga moja pasja. Zresztą to ja miałem kiedyś zostać pilotem, niechcący zostałem mechanikiem, a pilotem został mój brat, czyli on ukradł te moje marzenia, młodszy brat i to wiecie. Lata F szesnaście, lata różnymi dziwnymi samolotami, nie tylko odrzutowymi. Natomiast tutaj mamy przepiękną replikę samolotu, pomniejszoną wprawdzie, trzydzieści procent mniejszy.
trzydzieści procent mniejszy. Powstaje w Krośnie, aczkolwiek firma jest, firma, firma jest niemiecka, aczkolwiek no, Niemcy stwierdzili, że nie ma lepszych fachowców jak w Krośnie, jeżeli chodzi o budowę samolotów.
Chodź tu do nas, chodźcie tu do nas, chodźcie, chodźcie. No, no, jeżeli chodzi o samoloty, to nie ma lepszych fachowców.
<laughs> Tak.
No i słuchajcie, jest trzydzieści procent mniejsza i te samoloty produkowane są w Krośnie, w Polsce, czyli w Polsce są najlepsi fachowcy od samolotów. Z tego wychodzi, tak?
Tak jest, zawsze tak było.
Dokładnie.
Zawsze tak było, nie? I te samoloty gdzie finalnie lądują i startują?
dziewięćdziesiąt procent tych samolotów no, idzie do Stanów.
Czyli wraca tam.
Ze względu na to, że jest to dosyć drogi samolot.
Tam jest zapotrzebowanie, oni mają kluby swoje, spotykają się.
Tam jest zapotrzebowanie, są ludzie, którzy... Tak jest.
A możemy powiedzieć, ile kosztuje coś takiego?
Pół miliona dolarów.
Pół miliona dolarów. No to jak samolot na samolot wcale nie jest to jakaś taka chyba kosmiczna kwota, tym bardziej, że to jest od podstaw taka robota jednostkowa, prawda?
Tak. Tak.
Czyli tutaj tych roboczo godzin i to wszystko rączkami, prawda?
Tak, dokładnie. Tak, wszystko.
Wszystko rączkami.
Ale mega, jest przepiękny po prostu.
Jest, moż- jest możliwość, zapraszam do firmy obejrzeć, jak to jest produkowane od samego początku, czyli od momentu, gdy dostarczymy do firmy, w cudzysłowie, tkaninę i ona jest a, przygotowywana, cięte na
Na rulonie
Tak.
rulonie i wyjeżdża.
i z tego się powstaje to.
I, i wyjeżdża piękny samolot, nie?
Czas, czas wykonania cztery miesiące, więc no, chwilkę to trwa.
Prędkość przelotowa?
Na tym silniku przelotowa.
dwieście osiemdziesiąt na godzinę przelotowa, maksymalna czterysta. Tak.
Łożesz ty! A buda ile wytrzyma?
Tak.
Buda wytrzyma siedemset.
Ja cię kręcę, słyszycie? siedemset na godzinę wytrzyma buda, mamy, mamy czterysta maksymalną, tak?
Taką ciekawostkę powiem. Taką ciekawostkę powiem. Yy, na przykład jeżeli robimy badania, że tak powiem, nieniszczące,
Mhm.
Wytrzymałościowy test.
wytrzymałościowe, dla porównania podam tylko, że na przykład statecznik poziomy obciążamy sześćset kilogramów kładziemy na niego i się nic nie dzieje.
Mhm. Mhm. O kurczę, i, i wszystko, wszystko cacy, nie?
Tak jest.
Nie, no naprawdę, poglądajcie, pozwolicie mi wejść do środka, proszę was, bo ja naprawdę...
Tak, oczywiście.
Mo... Tu muszę nogą sięgnąć, to są takie znaczniki w każdym samolocie, gdzie na skrzydle można stanąć, nie? Ja trochę w życiu polatałem, tak naprawdę, natomiast dopiero teraz licencję robię.
Super.
Zawsze latałem z bratem. Jest, cyk. Ja cię kręcę, jak tu jest niesamowicie, wy musicie to zobaczyć, co tu jest w środku. Daj ten, słuchaj, jak możesz, kamerę.
Kręć P O V.
P O V?
A tylko mam słuchawki, czekaj.
Dajcie, dajcie to, bo to musicie tutaj zobaczyć, jak to wygląda. Natomiast tutaj jest naprawdę jak w myśliwcu. Tutaj żartów nie ma, słuchajcie. Adam później wejdzie i nakręci przebitki, bo na pewno to, co ja zrobię, to się już nie, to się już nie
A, tu nie wolno.
Z tej strony nie, z tej strony nie.
udało. Także to jest coś niesamowitego. Ja spróbuję się tutaj wpasować w jakiś sposób. Panowie mnie muszą poinstruować, gdzie noga i tak dalej.
Tak, za kabinkę trzeba chwycić.
Jak w rajdówce, słuchajcie. W rajdówce jest tak,
Tak, coś podobnego.
w rajdówce jest tak, że jest system wchodzenia i system wychodzenia. Mamy klatki, mamy fotele, mamy inne rzeczy. Jest zawsze noga, głowa, noga. Tutaj nie wiem. Jak to się robi, powiedzcie.
Za kabinkę łapać.
Tu? Tu?
Nie, nie, za górę tutaj.
Tu mogę?
Tak.
Tak, no i wsiadać, można nawet nogą stanąć na fotel.
Tak? Mam, mam czyste, mam czyste buty.
Prawą nogą na fotel i lewą przełożyć później do przodu.
Słuchajcie, to jest coś niesamowitego. Ja już widzę, jak mój brat mi zazdrości w tej chwili. Bo mój braciszek by się czymś takim na pewno śmignął. Ale niesamowicie, słuchajcie. Kurczę, ale ma genialną pozycję. Naprawdę. A powiedzcie, to jest na linkach czy na hydraulice już mamy wszystko?
Na linkach.
Na linkach, nie? Ale drążek rodem z myśliwca, prawda?
<laughs> Dokładnie.
Ja widzę, że tutaj mamy też już troszeczkę poza tą tradycją, która to jest, pasy mnie uwierają, dobra? Poza tą tradycją, która tutaj jest i, i musi zawsze być, bo to trzeba jasno moim widzom powiedzieć, że to, że samoloty mają analogowe zegary, to one muszą je mieć, dlatego że jak padnie elektronika cała, to my musimy umieć lecieć na tych zegarach, żeby bezpiecznie wylądować.
Mamy, Grzegorz, klientów, którzy nie życzą sobie już analogowych nawet, tylko zakładamy im już...
No ale, ale wysokościomierz musisz mieć analogowy?
Nie wszyscy mają.
Nie?
Nie.
Kurczę, to mi brat zawsze tłumaczył, że wysokościomierz, tak,
Ten... Bo tutaj mamy Garmina, więc ten Garmin naprawdę to jest dobre urządzenie i ono jest mało awaryjne i odwzorowuje wszystko, że tak powiem.
ogarnia, nie?
Tutaj jest akurat wersja taka uboższa, jeżeli chodzi o awionikę.
Ale jest, ale jest niesamowity. Mhm.
Robimy dużo bogatsze wersje, na życzenie klienta oczywiście.
Coś, coś niesamowitego, naprawdę. Zobaczcie, jak lotkami ruszam tam z tyłu sobie pięknie. Nogi są tradycyjnie, tak? Tak jak we wszystkich.
Tak jest.
Kurczę blade. Nogi działają?
Tak. Wszystko działa.
Kurczę, zobaczcie tam. E, prawa, lewa noga. Wszystko w samolocie używa się po pierwsze e, drążka, ale bardzo ważne są nogi. I rozumiem, jak w każdym, którym ja latałem, jak naciskam dwa naraz, mam hamulec, tak?
Tak jest.
Tak.
Czyli dokładnie tak samo.
Tak jest.
Nie, no słuchajcie, no mistrzostwo.
Mówię, że mieliśmy pomysł, żeby go przykładowo jakieś tam co dwie godziny odpalać na chwilę, ale no niestety e, no nie bardzo, no bo ze względu bezpieczeństwa.
Kurczę, nie ma szans, nie? Ale rotaksik to on tak pyknie, że to będzie aż cacy, nie?
No ale ma ciąg, ma.
Ma, a teraz rano nie możemy tak zrobić tylko dla widzów, ty, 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 czy nie? Nie uda się?
No nawet nie mamy paliwa, także.
Jak się nie uda, to się nie uda, no spokojnie, ale piszcie, słuchajcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak to odpala. Przyjedziemy kiedyś do fabryki, pokażemy, jak to, jak to wygląda.
Jak produkcja idzie od podstaw.
Jeżeli Was taka motoryzacja interesuje, nie tylko samochody. Wiecie o tym, że kocham samochody nad życie. E, i, i, i to jest cały mój świat. Natomiast kocham też te skrzydlaki, które dają taką mega, mega, mega wolność, no. Jest tu coś niesamowitego. Panowie, robicie niesamowitą robotę. E, te wszystkie odlewy, które e, udają nity, tak? To jest coś niesamowitego, e, że ten smak tego samolotu jest naprawdę e, zachowany i on rzeczywiście wygląda, jakbyśmy go znitowali.
Tak. Tak.
E, on był na aluminium, on był na aluminium robiony
Taka była koncepcja. Tak, w
W, w
fabrycznie.
oryginale był na aluminium.
oryginalnie. Znaczy tak,
I to jest konstrukcja, którą tu zaprojektowano. E,
tutaj.
Tak.
Kurczę, no to jest coś niesamowitego. Zobaczcie, jaki mamy piękny kraj.
Zobaczcie, zobaczcie tutaj na te szczegóły.
Podniecamy się całym światem.
Na jednych targach, jak był wystawiany, to goście próbowali odkręcać.
Mhm. <laughs>
No myślał, że to jest skręt.
Bo wydawało się, że są, że są inaczej. Jakbyśmy postawili oryginał, przeliczyli nity,
Tak. Tak.
Jest tyle samo.
dokładnie tak samo się zgadzają. To jest w stu
Czyli to jest precyzja w
Tak.
procentach jest odwzorowany.
każdym calu.
Jedyni na świecie tylko to produkujemy. Nikt takich nie produkuje. Są produkowane, ale to one mają taką litą powierzchnię całą, czyli tam gdzieś z jakichś tam materiałów, ale mówię, tak odwzorowanego nikt nie robi na świecie, tylko my tutaj w Krośnie.
Mhm. Kurczę, może kiedyś będzie okazja, że takim waszym się, że tak powiem, jak to powiem, przelecę.
Jak najbardziej.
<laughs> Coś niesamowitego. Wysiadam. Słuchajcie teraz. Wy piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć coś więcej o tych samolotach, jak są robione. Może pokażemy? Pokażecie?
Tak?
Tak.
Ha! Tego nie będzie miał nikt. I piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć, jak Grzegorz Duda lata samolotami, nie?
No my jesteśmy, jest, jesteśmy pier, pierwszy raz tutaj, nikt jeszcze nie był z takim czymś.
Bo o tym nic nie wiecie. A teraz słuchajcie, koniec z samolotami. Idę Wam pokazać auta Kamila Buddy.